O! Siema. Escape from Tarkov jest skomplikowaną grą, ale po osiągnięciu kilkuset godzin to za mało. Dlatego postanowiłem zrobić sobie wyzwanie, którego celem będzie zdobycie maksymalnej reputacji u handlarzy, maksymalnych ulepszeń kryjówki. A zasadami tego wyzwania są po kolei brak możliwości korzystania z pchlego targu, mogę wymieniać przedmioty u handlarzy, pojemnik bezpieczeństwa może służyć tylko do przenoszenia kluczy i wynoszenia niezidentyfikowanych kluczy pod warunkiem, że zidentyfikuję je po rajdzie. Mogę też przenosić w nim kontenery takie jak dog case'y, keytoole, sick case'y, keycard holdery. Mogę też kupić specjalne przedmioty do misji, takie jak znacznik M dwa tysiące, kamery Wi-Fi, zagłuszacze, narzędzia wielofunkcyjne. Nie mogę korzystać ze skawów, mogę za to grać ze znajomymi, lecz nie mogę przyjmować od nich żadnej pomocy, takich jak apteczki lub przedmioty do zadań, czy przedmioty do budowy kryjówki. Mogę używać terapeutki do leczenia po rajdzie. Mogę też tworzyć przedmioty do zadań w kryjówce. Dozwolona jest też wymiana rubli na dolary lub euro za pośrednictwem handlarzy. Nie mogę korzystać z ubezpieczeń. Mogę kupować pojemniki na przedmioty, amunicję, granaty czy też medy za gotówkę. No to zaczynamy. Tym razem pewnie zagram pewnie znowu Usakiem. Jusek. Głosu użyczy nam Patryk.
Scavs? Here? No way, man.
Użyte. Pewnie będzie... O! Mamy wolne. Najpierw przydałoby się usunąć wszystkie przedmioty. O Jezu, ile tego jest. Ciekawe, czy handel podniesie reputację. Ups. No nic, na to możemy przymknąć oko.
Więc formalności mamy z głowy. Teraz możemy wziąć pierwsze zadania. Zlokalizować machine gun i grenade launcher na Ground Zero i wyeliminować pięć celi. Znaleźć trzy medykamenty i ekstraktować Emercom Station. I znaleźć dysk. Teraz pytanie, czy bierzemy pieniądze do zadania, czy dopiero po pierwszym rajdzie? No nic, jak usuwać wszystko, to usuwać wszystko. Także pierwsze zadanie, Ground Zero, godzina ósma. No i dobra, jesteśmy już na miejscu i przydałoby się zaliczyć jak najwięcej obiektywów. A ja nie wiem, gdzie ja idę. Chyba już wiem, gdzie idę. Miejmy nadzieję, że żaden skaw mnie nie napadnie w tym miejscu.
Tu powinna być skrzynka. Nie ma skrzynki. A to są komputery. Przydałoby się znaleźć rzeczy do kryjówki. O! Mamy zapałeczki. O! Mamy nakrętki. Mamy śruby. To mi się nie zmieści. Chyba że znajdę rig. Chyba że znajdę kamizelkę. Zapalniczka też jest potrzebna, ale zastanawiam się, czy... Dobra, wezmę tą zapalniczkę, może zaraz znajdę coś innego. Zaliczmy sobie granatnik. O, w mordę. Zaraz będziemy mieli rig. Albo kamizelkę, jak kto woli, i plecaczek. Może jeszcze jakaś broń się znajdzie.
Zaraz zobaczymy. Ja mam wielką nadzieję, że tam coś będzie. Mam też wielką nadzieję, że to nie będzie T O Z. O! To też przyda nam się chyba do zadania. I to się przyda do zadania. Może nie na środku. Dobra, mamy jednego fraga, mamy zaliczony granatnik. Teraz przydałoby się pójść na drugi granatnik, ale z uwagi na to, że znaleźliśmy ruble, wyekstraktujemy pewnie samochodem. Nie możemy zmarnować takiej okazji. O, w mordę. Ciekawe. O, medy. Bardzo ładnie. Drugi med do zadania. Skrzyneczki. Wszyscy lubimy skrzyneczki. To jest do zadania.
To zabierzemy później. To zadanie nie jest ważne w tym momencie. Druga zapalniczka nam nie jest potrzebna. O, dobra, mamy zestaw. Teraz jeszcze nakrętka. Jest nakrętka. Mamy zrobiony warsztat. O ile wyjdę. Trzecia żarówka. Kodzik. Kodzik nam niepotrzebny. Nic nie ma w tej skrzynce. Taka piękna, duża, drewniana. O, w mordę.
O, trafiłem go, ale jeszcze broń mi się z- zablokowała. Ojej. Ta, takiego moc, to takiego mocnego skawa to się nie spodziewałem. O ile to był skaw. Wow. Mówi się trudno. Dajemy drugą szansę. O, to jest dobre miejsce. Pytanie brzmi, czy ja mam... Tak, jeszcze wyeliminować dwóch? I znaleźć przedmioty jakiekolwiek. I coś do jedzenia. Do zadanka. To też się przyda. Żaróweczka.
Nic nie widać i nic nie słychać, także chyba sobie podaruję. O! Jestem w dosyć nieciekawej sytuacji. Na poprzednim rajdzie mi się dosyć poszczęściło. Tu już o wielkim szczęściu nie mogę mówić. Zwłaszcza, że już ktoś przede mną... Oho, zobaczył mnie. Chodź tu. Może spróbujmy w tą stronę. Mamy kwas.
To nie brzmiało zbyt dobrze. To też nie wyglądało <laughs> zbyt dobrze. Może spróbujmy znaleźć trzeciego meda. Wykonać zadanie od terapeutki. To byłby dobry pomysł. Dobra, mamy trzeciego meda. To, to było niebezpieczne. Teraz w sumie chciałbym się przedostać na drugą stronę.
To nie jest zbyt mądry plan, ale... O, o. Po lewej słyszałem skawy. I wyrwałem się... Nie! To było niebezpieczne. Mhm. No i tak, wróciliśmy cali. Na szczęście, ale z drugiego rajdu. Mamy med do zadania i hełm. Wykonajmy. Oddajmy przedmioty do zadania.
I nasze pierwsze zadanie jest właśnie wykonane. Mamy mapę Factory, ale nie jestem pewien, czy to jest ta, o której myślę. W każdym bądź razie, jeśli Ci się spodobało, daj lajka, jeśli nie, no to nie i zachęcam do subskrypcji. Dzięki, na razie.